Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy gminy Sońsk, kończymy nasz wspólny rok, rok wspólnej pracy, rok wspólnych wyzwań, rok wielu wspaniałych inwestycji, który wspólnie razem przeżyliśmy. Dziękuję Państwu za ten wspólny rok i życzę Państwu, aby nadchodzący świąteczny czas był dla Państwa spokojny, był czasem radosnym, był czasem spędzonym w gronie najbliższych osób, aby ten czas przyniósł Państwu oddech, wytchnienie od codziennych zmartwień. Chciałbym gorąco życzyć Państwu wszystkiego, co najlepsze na nadchodzący nowy 2026 rok, aby spełniły się Państwa plany, marzenia, aby każdy dzień Państwa życia był dniem radosnym i szczęśliwym, abyście odkrywali w sobie każdego dnia to, co najpiękniejsze. Życzę Państwu wszystkiego dobrego na ten nadchodzący, wspaniały czas. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Jarosław Muchowski, wójt gminy Sońsk.